Cześć, pozdrawiam Was serdecznie. Po tej stronie Tomek i sekretariat misyjny księży i braci Pallotynów w terenie. Wracam ze spotkania na temat fundraisingu, pełen nowych pomysłów. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. A wiadomość, którą chcę Wam przekazać dzisiaj, to to, że dostępna jest już wersja elektroniczna horyzontów misyjnych, które pobrać można za pośrednictwem linku, który poniżej. Wersja papierowa, mam nadzieję, już dotarła do naszych darczyńców i że im się bardzo podoba, bo są ku temu powody. Piękna szata graficzna, świetne wywiady z naszymi misjonarzami z całego świata, 7 misji przez pryzmat małżeństwa. Warto dowiedzieć się, co u nas, co u misjonarzy, u tych, którym pomagacie. Zatem zapraszam albo do pobrania wersji elektronicznej, albo jeszcze bardziej do tego, by zamówić wersję papierową i poczuć papier i zobaczyć na własne oczy te kolory, tę szatę graficzną i przeczytać już w jesienne, dłuższe wieczory czasopismo Sekretariatu Misji Braci i Księży Pallotynów. Pozdrawiam raz jeszcze, tym razem z drogi. Tomek, Tomek Pieczarka, Sekretariat Misji Pallotynów Prowincji Zwiastowania Pańskiego.